Relację sponsoruje Świat Opon i Akumulatorów. Hurt Detal Service. Łomża Aleja Legionów 120A.
Przez cały czas postępowania przygotowawczego i na etapie sądowym oskarżona starała się pomniejszyć swoją winę. I tak chociażby, Wysoki Sądzie, po myśli wyjaśnień, jakie złożyła w dniu 3 grudnia, i tu zacytuję: wymyśliłam historię z pożarciem dziecka, bo bałam się, że znajdą te zwłoki. Gdy wiadomo było jeszcze w początkowym etapie śledztwa, że oskarżona uśmierciła co najmniej dwójkę dzieci, ta przyznała się tylko do dwóch zabójstw, a w dalszej części jednak przy pominięciu tych makabrycznych zdarzeń z 2008 roku do zabicia piątki noworodków. Wysoki Sądzie, jeszcze raz powtórzę, przed nami nie stoi biedna i zahukana, nieporadna kobieta. Przed nami stoi morderczyni, która uśmierciła pięcioro bezbronnych, nowonarodzonych istnień ludzkich. Wysoki Sądzie, o tym, że Beata od momentu, kiedy dowiedziała się, że jest w błogosławionym stanie, planowała dokonać zabójstw, świadczy szereg ustalonych w toku postępowania faktów. I tak, przypomnijmy sobie, od momentu, kiedy ciąże starały się, znaczy były widoczne, Beata zaczynała nosić luźne ubrania, starając się ukryć swój stan. Ani razu, Wysoki Sądzie, podczas tych ciąż nie zgłosiła się do lekarza. Mało tego, po porodach nowonarodzonych dzieci do żadnego z nich nie wezwała karetki pogotowia. Idąc dalej, kiedy była nagabywana przez członków rodziny, czy sąsiadów, czy też kuratorów sprawujących nad nią pieczę, to każdorazowo, Wysoki Sądzie, wypierała się faktu bycia w ciąży. I wreszcie, podczas wizyt lekarskich w związku z faktami bycia w ciąży z synem Adamem i Dawidem, Beata każdorazowo dopasowywała liczbę przebytych porodów do liczby dzieci, które żyły. Wreszcie, Wysoki Sądzie, bezpośrednio przed porodami oskarżona była na tyle świadoma, że potrafiła przygotować sobie nóż, przy pomocy którego odcinała każdemu z dzieci pępowinie. Wysoki Sądzie, o czym świadczą te fakty? No w mojej ocenie o tym, iż zabójstwa, jakich dopuściła się oskarżona, były starannie zaplanowane, popełnione z pełną świadomością i przy najwyższym stopniu premedytacji. Wysoki Sądzie, nie na tej sali, ale przez nią z ust pani mecenas padły słowa, do których do tej pory się nie odniosłem, jednak nie sposób je pominąć. Otóż pani mecenas wskazała, iż tragedia, jaka rozegrała się w Hipolitowej, winna państwo polskie, polski Kościół, opieka społeczna i społeczność lokalna. Nie sposób mi się, Wysoki Sądzie, z tym zgodzić. Jak myślę, wszyscy wiemy, w naszym kraju w granicach ubóstwa czy skrajnego ubóstwa żyje naprawdę bardzo wiele rodzin. Jednak no, do tego typu tragicznych zdarzeń, o jakich mówimy w dniu dzisiejszym, dochodzi sporadycznie. Wysoki Sądzie, dlaczego tak się dzieje?
W mojej ocenie dzieje się tak dlatego, że człowiek jest z gruntu istotą dobrą i gdyby taką istotą była Beata, to pięcioro jej dzieci żyłoby do dnia dzisiejszego. Wysoki Sądzie, tłumaczenia, jakich użyła Beata, dlaczego tak, a nie inaczej postępowała, a mianowicie mówiła o strachu, mówiła o biedzie i o wstydzie. Okoliczności te, Wysoki Sądzie, w żadnym wypadku nie mogą jednak usprawiedliwiać oskarżonej, czy też być przesłankami do złagodzenia kary. Tym bardziej, Wysoki Sądzie, że nie wszystkie polegają na prawdzie. Tak jest chociażby w przypadku biedy, na którą powołuje się Beata. Wysoki Sądzie, ja w Hipolitowie z uwagi na to, że musiałem wykonywać tam czynności procesowe, spędziłem kilka dni i śmiem twierdzić, że warunki, w jakich żyła Beata, wcale nie odbiegały od tych, jakie mają inni mieszkańcy tej miejscowości. Zresztą tą tezę potwierdziła sama oskarżona, która wskazała, że w Hipolitowie, tak jak ona, każdy dom opalała się drewnem czy węglem. Oskarżoną było stać na zaciąganie kredytów i następnie na ich spłatę, czy wreszcie, jak wskazała Jadwiga Grabowska, kurator zawodowy, stać ją było, i tu zacytuję, na organizowanie libacji alkoholowych, co było przyczyną ograniczenia władzy rodzicielskiej nad małoletnimi dziećmi. Kończąc, Wysoki Sądzie, chciałbym powiedzieć, że ten materiał dowodowy, o którym mówiłem, składa się też z opinii biegłych. I tak, zgodnie z ekspertyzą, jaką sporządzili biegli z zakresu badań DNA, ujawnione na posesji oskarżonej szczątki to zwłoki jej dwóch synów i córek. Ojcem dzieci był natomiast Antoni. Biegli sądowi z zakresu medycyny sądowej ustalili, że przyczyną zgonu czworga noworodków był najprawdopodobniej wstrząs termiczny oraz brak dostarczania pokarmów i płynów. Natomiast w przypadku dziecka urodzonego we wrześniu 2008 roku taką przyczyną zgonu było utonięcie. W toku postępowania, na co już wskazałem, opiniowali również biegli psychiatrzy oraz psycholog. I tu wymienieni zgodnie stwierdzili, że oskarżona podczas popełniania zarzucanych jej czynów była w pełni poczytalna. Po czterotygodniowej obserwacji biegli zdiagnozowali u Beaty jej nieprawidłową osobowość w sferze uczuciowo-dążeniowej oraz zespół uzależnienia od alkoholu. Jak wynika z treści tej pisemnej opinii i tej złożonej na rozprawie, Beata jest osobą chłodną uczuciowo, bardzo skoncentrowaną na sobie, nieskorą do zwierzeń, oczekuje od innych pomocy, a źle reaguje na stawiane jej wymagania. Unika brania odpowiedzialności za swoje czyny i nie przeżywa adekwatnego poczucia winy z powodu łamania obowiązujących norm moralnych.
Wysoki Sądzie, o czym świadczą przytoczone przeze mnie okoliczności? Ja się powtórzę, przepraszam, a mianowicie o tym, że oskarżona działała z zamiarem bezpośrednim uśmiercenia swoich pięciorga nowonarodzonych dzieci. Kończąc, Wysoki Sądzie, wnoszę, aby za każdy z czynów Wysoki Sąd wymierzył oskarżonej kary po 25 lat pozbawienia wolności, natomiast w przypadku kary łącznej w oparciu o artykuł 88 Kodeksu Karnego kary dożywotniego pozbawienia wolności.
Prezentując stanowisko obrony, wskazałam na to, że na ławie oskarżonych powinno zasiąść państwo polskie, ale również wskazywałam na Kościół katolicki, lokalną społeczność. W kontekście tej wypowiedzi nie sposób nie wskazać, iż obowiązujący system opieki społecznej, instytucje, wszelkie MOPS-y powołane do jej sprawowania, instytucje kuratorów są instytucjami martwymi. Proponowane formy i sposób ich działania są nieadekwatne, są stworzone, sprawiają wrażenie stworzonych pro forma, są po prostu nieskuteczne. Dlatego takie twierdzenie. Co widać ewidentnie w przedmiotowej sprawie. Wizyta kuratora polega na przyjściu, odhaczeniu w notatniku, przepraszam za kolokwializm, odbytej wizyty i na tym się to praktycznie kończyło. Przedkładając stanowisko obrony, podjęłam również wątek Kościoła katolickiego. Wskazać przy tym należy, że było to tak ryzykowne, jak i celowe, mając na uwadze szczególnie katolicki charakter miasta Łomża i jego mieszkańców. Stanowisko w całości podtrzymuję, jako że nie zgodzę się, przede wszystkim jako człowiek, ale też jako obrońca oskarżonej, że tylko do Beaty należy chociażby wina za niegodny pochówek jej dzieci. W toku postępowania wyjaśniła, dlaczego ich nie pochowała godnie. Zgodnie z obrządkiem rzymskokatolickim. Wskazała, nie miałam pieniędzy. Przypomniała też w toku tego procesu, między innymi odpowiadając na pytania pana prokuratora, w tym kontekście dopytana później jeszcze przeze mnie, iż jak chciała pochować męża, to miała problem z pochówkiem z powodu braku środków finansowych, których żądał lokalny ksiądz. Wysoki Sądzie, zgodnie z zasadami wymiaru kary określonymi w artykule 53 paragraf 1 Kodeksu Karnego, sąd wymierza karę według swego uznania, w granicach przewidzianych przez ustawę, bacząc, by jej dolegliwość nie przekraczała stopnia winy, uwzględniając stopień społecznej szkodliwości czynu oraz biorąc pod uwagę cele zapobiegawcze i wychowawcze, które ma osiągnąć w stosunku do skazanego, a takie potrzeby w zakresie kształtowania świadomości prawnej społeczeństwa, a także potrzeby w zakresie kształtowania świadomości prawnej społeczeństwa.
Wymierzając karę, sąd nadto uwzględnia w szczególności motywację i sposób zachowania się sprawcy, rodzaj i stopień naruszenia ciążących na sprawcy obowiązków, rodzaj i rozmiar ujemnych następstw przestępstwa, właściwości i warunki osobiste sprawcy, sposób życia przed popełnieniem przestępstwa, zachowanie się po jego popełnieniu, a zwłaszcza staranie o naprawienie szkody lub zadośćuczynienie w innej formie społecznemu poczuciu sprawiedliwości. Wyeksponowane, Wysoki Sądzie, w artykule 53 paragraf 1 Kodeksu Karnego dyrektywy współmierności kary do stopnia winy wiążą się z fundamentalną zasadą prawa karnego, a więc odpowiedzialności na zasadzie winy i w granicach zawinienia. Zasada winy pełni niewątpliwie funkcję legitymizującą odpowiedzialność karną i niewątpliwie limitującą surowość kary, która, jak to ujmuje artykuł 53 w paragrafie 1, nie może przekraczać stopnia winy. W świetle tej zasady nie można wymierzyć kary ponad winę sprawcy, chociażby przemawiały za tym potrzeby prewencji indywidualnej i ogólnej. Czy zawiniła i w jakim stopniu Beata zdecyduje niezawisły, niezależny sąd, kierując się ustawą i własnym przekonaniem. Sąd zdecyduje tym samym, czy oskarżyciel w toku tego przedmiotowego postępowania udowodnił winę Beacie. W ocenie obrony nie. Oskarżony nie udowodnił, oskarżyciel nie udowodnił winy Beacie popełnienia zbrodni zabójstwa nowonarodzonych dzieci. Nie zdołał więc obalić domniemania jej niewinności. W sprawie jest zbyt dużo wątpliwości, Wysoki Sądzie, których nie da się usunąć, a które zgodnie z obowiązującym prawem, zasadą in dubio pro reo, nakazuje się tłumaczyć na korzyść oskarżonych. Tym samym wobec braku dowodów popełnienia zarzucanych przestępstw wnoszę o uniewinnienie Beaty.
Proszę o stanie pani Beata. Czy chciałaby pani coś powiedzieć?
Tak, Wysoki Sądzie, prosi o uniewinnienie swoich dzieci na moje życie, bym chciała się wypowiedzieć.
Prosi pani o uniewinnienie, tak? Czy chciałaby pani jeszcze coś dodać, powiedzieć?
I bym chciała dla swoich dzieci wypowiedzieć.
Relację sponsoruje Świat Opon i Akumulatorów. Hurt Detal Service. Łomża Aleja Legionów 120A.